Siemano, z tej strony Miciu, a to jest najnowszy Rainbow Six. Jest to najnowsza wersja w fazie beta, niestety, aczkolwiek chcę wam parę słów powiedzieć, ogólne pierwsze wrażenia moje z tej bety. Gram na PlayStation cztery, gdyby ktoś się pytał. I tak, może zacznijmy od wstępu, który widzicie na filmie. Jest to początek rundy. Jestem w drużynie atakującej i wygląda to mniej więcej tak, że mamy około chyba minuty, aby zorientować się, gdzie, gdzie są te jakby kwasy, czy coś, co mamy rozbroić, w każdym razie bombę. Mamy tam minutę właśnie, żeby tymi robocikami przejechać budynek przeciwników i to zlokalizować. Moim zdaniem bardzo fajny wstęp. Yy, ogólne wrażenia. Gra się świetnie. Taka miła odskocznia od yy, innych strzelanek, bo naprawdę trzeba w niej i pomyśleć, i się skupić, i, ta, i mieć jakiś pomysł na yy, wyprowadzenie po prostu ataku, a także yy, obrony. Yy, niestety grałem yy, sam, także, yy, także mniej więcej tam się komunikacja z drużyną była dosyć cienka. Tak jak widzicie tutaj yy, interakcja z otoczeniem jest bardzo fajna. Ten pomysł wspinaniem się na linię to już w ogóle jest naprawdę coś niesamowitego, tak mi się to bardzo spodobało. Naprawdę dosyć fajny pomysł na grę. I tak, co do klas. Klas jest parę, nie odblokowałem jeszcze wszystkich, bo po prostu na PlayStation cztery i podobno na P C, chociaż mniej problemy były. Tak, jest, było dosyć dużo problemów, jeśli chodzi o serwer, wywalało, braczy, graczy nie dobierało. Mm. Także tak to wygląda. Yy, grafika, grafika bardzo ładnie to wygląda wszystko. Tu, tu przed chwilą właśnie rozłożyłem yy, takie yy, jakby drut pod napięciem, w który może wejść przeciwnik. Yy, I tak, możemy wzmacniać konstrukcję okien, możemy blokować przejścia takie mniejsze pomiędzy pomieszczeniami, yy, takie barykady. Możemy właśnie teraz niszczyć te robociki, bo jestem akurat w drużynie, ata, ob, przepraszam, w drużynie obrońców. Jak widzicie, rozkładam tutaj barykadę. Gra się świetnie, odrzuty broni są dosyć, dosyć duże w porównaniu na przykład do Battlefielda cztery, aczkolwiek można się przyzwyczaić i moim zdaniem bardziej przypomina to tak faktycznie bardziej taki prawdziwy karabin maszynowy, bo czuć, czuć po prostu tą broń. Na pewno do poprawy są poczekalnia. Pomiędzy jedną rundą a drugą, po pierwsze, strasznie dużo do, długo się czeka, aby dobrało nam odpowiednich graczy. To oczywiście na minus. Drugą rzecz, jaką chcę wam powiedzieć, to Pomiędzy każdą rundą jest dziesięć sekund pokazu chyba mniej więcej ostatniej akcji jakiegoś, jakiegoś kolesia z naszej drużyny, jeśli się nie mylę. I wygląda to właśnie w następujący sposób, że po prostu musimy czekać pomiędzy tym chyba rundą a rundą około minuty, może więcej, zanim się wszystko załaduje.
Wo sind die?
Gra, wrażenia ogólne bardzo fajne. Jeśli chodzi, mamy oczywiście dwie bronie, główny karabin maszynowy, pistolet, dodatki w każdej klasie inne i, i, i tak to mniej więcej wygląda. Na pewno będzie jeszcze jakiś materiał i z tej gry. W każdym razie dam wam znać. A to by było w sumie na tyle. Dziękuję wam. Mam nadzieję, że wam się materiał podobał. Będzie tego więcej.
Ja, scheiße!
Także lajkujcie, subskrybujcie i do zobaczenia w przyszłym odcinku. Siemaneczko i, i do zobaczenia na polu walki. Elo, piona.
Abgefuckt, Alter. Scheiße.